W dzisiejszym odcinku mamy 12 zawodników, którzy za chwilę zmierzą się w tym, kto ostatni wyjdzie z ogromnego basenu slime. Wszyscy nas teraz naraz wskoczcie do basenu. Uwaga, dalej, jazda. Fu. No i kto ostatni wyjdzie już teraz? Ej, owca, wróć tam! Wróć do basenu! Nie możesz!
Chyba dyskwalifikacja.
Ja, ej, owca, weź tam do środka wójść! O, proszę, widzicie? Jak ktoś wyjdzie, to od razu odpada oczywiście.
Ej, daj.
Dlatego...
Ej.
Dobra, owca, przykro mi. Niestety dzisiaj odpadasz szybciej.
Miło było.
No, niestety ona nie wygra 1000 zł, ale zobaczymy, kto wygra właśnie, bo ostatnia osoba, która wyjdzie, wygrywa 1000 zł, więc zaczynajmy. Dobrze, w takim razie, słuchajcie, przypominam wam oczywiście, by zostawić łapkę w górę, kolejny odcinek to 10 tysięcy łapek, więc zostawcie 10 tysięcy łapek w górę i także wbijajcie suba, 600 tysięcy już niedługo i wtedy będzie kolejny challenge z widzami. No dobra, w takim razie, słuchajcie, przed wami pierwszy challenge. Dobrze, słuchajcie, na początku zacznijmy od takiej świetnej zabawy jak ucieczka przed slime'ami. Jak widzicie, teraz wśród was jakieś bąbelki takie pływają, ale nie ma się ich co obawiać, ponieważ one wam w ogóle nie zadają obrażeń. Ale za chwilę pojawi się w basenie wiele dużych slime'ów.
O nie.
No i słuchajcie, gramy dopóki dwie osoby nie zginą. Więc uwaga, może ktoś z was już zginąć teraz i za chwilę te slimy się tutaj pojawią, więc musicie od
O nie.
Pytanie, można je bić?
nich uciekać.
Można bić te duże?
Można bić?
Można je bić?
Można je bić jak najbardziej,
Uff.
To spoko.
ale ja z czasem będę dodawał coraz więcej tych slime'ów, więc uważajcie na siebie, a ja już wam je spawnuję.
Ale te małe nie bijcie chyba.
Uwaga, pierwszy slime, uuu.
O kurde! Rybcia, uważaj!
Drugi slime od razu lecimy.
Rybcia, uważaj!
O nie.
Uważajcie.
Ja w całkowicie randomowych miejscach to robię.
O nie.
O, i poleciał też duży slime.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Uważajcie, uważajcie w takim razie na siebie.
Ginę, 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 ginę.
Uważajcie na siebie, Giku. Dobrze, na razie wam bardzo dobrze idzie z tym.
Nie, dawaj, Wisia, dawaj! Ej, Sewiashi, pomóż nam!
Więc w takim razie chyba czas dodać kolejnego.
Rozwalimy go, rozwalimy go, dawaj, dawaj, dawaj! O nie! Dawaj, rozwalimy go.
Uważajcie na siebie, dwie osoby.
Ale nie spammy, nie spammy.
Tutaj jest jakoś pusto, kolejny slime.
Okej, jest. Jeszcze ten.
Uważajcie na siebie, jeszcze nikt nie zginął na razie, coś słabo wam idzie tutaj.
Jest, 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 jest!
To dobra taktyka.
Idź stąd, idź! Jest, spadł.
Maciek, szybko!
O nie!
Uważajcie plecy!
Kolejny slime w takim razie. Dobra, jeszcze tak daję wam minutę, jak nikt nie zginie, to faktycznie będzie dobrze, ale wątpię. Słuchajcie, ponieważ ja teraz jeszcze trochę zrespię tych ziomeczków.
Uwaga, uwaga.
Uważajcie na siebie.
Spokojnie.
Idź stąd, głupi slime.
Zewiasz i plecy. Dobra, lecę teraz na grubo,
Jest.
Nie, nie,
4 naraz, gdzieś na
O nie!
nie, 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 nie.
środku tutaj.
Nie, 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 nie!
Uwaga, Miko, pamiętajcie, nie można wyskoczyć z basenu totalnie, nie można
Uwaga.
Miko, pomogę ci, uciekaj.
na białe.
Jeremi, ratuj!
Proszę.
Ale dużo tych slime'ów jest w tym basenie pełnych
Dziękuję. Idź stąd!
Spychamy go, Miko.
slime.
Jest.
O nie, udało wam się go Ej, no nie może być tak, że nikt z was nie zginie. Jak to testowałem, to zginąłem przynajmniej dwa razy.
Plecy! Yuki!
<laughs> O nie, Martyna Kotka zginęła, uwaga.
Szymek! To jest nie fair! Martynka! Martynka!
I Yuki też!
Yuki!
Dwie osoby już zginęły, czyli Yuki i Martynka Kotka, więc niestety...
Byłam tego pewna.
To nie fair, nie zgadza się.
Giku, one cię chyba lubią jakoś.
Został ojcem.
Ja słyszałem, że slimy lubią jakieś śmierdzące osoby stare.
Zostałem ojcem.
<laughs> No dobra, więc w takim razie kolejna zabawa przed nami. Słuchajcie, przed wami kolejny challenge. Jak widzicie, stoicie teraz na slime blokach i waszym zadaniem będzie w ciągu minuty wykonać najwięcej skoków. Idealnie po minucie zrobię screenshota i po prawej stronie będę widział, kto znajduje się na końcu tabeli. Ostatnia osoba odpada. Więc zobaczymy w takim razie, kto to będzie. Przygotujcie się do skoków. Ej, Zewiashi nie wolno przeskakać! O nie, on chciał tutaj oszukać. Uwaga, gotowi do startu. Start! Dobra, więc zobaczymy. Musicie wybrać dobrą taktykę. Zewiashi na przykład w ogóle nie zdobywa punktów. Miko ma 10 już. Dobrze, Miko chyba tutaj najlepiej kombinuje. Blaszka na końcu. Miko jak tutaj na przodzie.
Easy peasy.
Dobrze, słuchajcie, 40 sekund wam zostało. O, Zewiashi na samym końcu.
Rybcia! Rybcia!
Zewiashi chyba nie widzi do końca, jak to robić.
Rób to co ja! Rób to co ja!
Oj.
O nie, Zewiashi na samym końcu jest.
Ale super!
Chyba nie uda mu się za
No, działa, działa!
O nie, zawiasi.
bardzo już tego dorobić. Dobra, 16 sekund.
O nie.
Ej, dobiję do setki, dobiję.
Uwaga, 4, 3, 2, 1, 0.
Szybko! Setka, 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 setka!
Dobra, więc niszczymy.
O nie.
<laughs> Dobra, więc...
No został mi... O, mam setkę.
Ale Zewiashi jako ostatni był, więc niestety...
Rybcia.
O nie.
Zewiashi niestety nie udaje ci się, przykro mi. Papa Zewiashi.
Bajo. No, gramy.
Okej, słuchajcie.
Zajmujesz moją strefę.
Słuchajcie, w takim razie gramy w kolejną grę. Jak zauważyliście, w ekwipunku macie łuki, strzały, a będzie wam to potrzebne dlatego, żeby coś zestrzelić. No to jest trochę logiczne, ale za chwilę ja w powietrzu będę spawnował małe slajmy i waszym zadaniem będzie zestrzelenie jak największej ilości. Jednak slajmy nie są takie łatwe do zabicia, dlatego że każdy slime potrzebuje dwóch strzał, żeby zostać zestrzelony. Więc to będzie trochę cięższe, nie będziecie zabijać się na hita, co będzie takim trochę utrudnieniem, dlatego że pełno osób z was na pewno będzie sobie takie slajmy KS-ować. No dobra, w takim razie czy jesteście gotowi? Ja będę to na
Tak.
Nie.
żywo robił,
Tak.
Tak.
więc po prostu możecie zestrzelewać. Proszę bardzo, jeden. Ja sobie tutaj będę... O, rybka już zestrzeliła. Ale wy strzelacie, to ja muszę tutaj przyspieszyć tempo w takim razie. Jak tam, Miko 4 zestrzelenia aż?
No bo widać, jaki snajper jestem.
Kurde. Ja bym się nie spodziewał tego po Miko.
Dzięki. O nie, Kati, strzel coś.
O nie, staram się!
Olcia teraz na dole, razem z Katie. O, Olcia dopiero pierwszego swojego zestrzeliła teraz.
Olcia, nie, proszę cię.
Powiedzmy, że ostatnie kładę, ostatnie 12, 11, 10, 5, 3, 2, 1, 0. Dobra, ostatni położony był.
Mi.
O i Olcia już został ostatni wam w stanie, strzelacie w niego w ogóle.
Olcia. Olcia, strzelaj, strzelaj, Olcia, no.
Ale to i tak już Olci nic nie da.
Aha.
Ej, co się dzieje z nim? A, jednak jest.
Oj.
O, trafiłem w niego.
No i Olcia, niestety.
Ja trafiłem.
Dobra, w takim razie...
Trzymaj to i pamiętaj o mnie. Pa.
Pa, pa.
Pa.
Dobra, w takim razie słuchajcie, skoro jest was siódemka, to czas na slime parkurowy slime, slime'owy parkour, o, w ten sposób. Okej, słuchajcie, przed wami bardzo łatwy parkour. Ostatnia osoba, która zrobi ten parkour, odpada. Zapraszam do zabawy, start! O, Blaszka, jak tutaj już na przód. Pamiętajcie, nie można wyskoczyć z basenu, tutaj jest taki trudny, trudny element.
Wisia, no nie, Wisia.
A,
Oj, Wisi się nie udało. Dobra, Miko, dalej, dajesz.
Ja nie umiem 180.
To musi tak wsiu wziu.
Dawaj, Miko, tak jak cię uczyłam spacją.
A ja właśnie to robiłem.
Dobra, robię, uwaga. Ale ja nie umiem.
O nie.
Patrzcie, Miko zrobił 180.
Jak ja mam tam? Nie!
Nie mogłam skoczyć teraz.
Miko, musisz
Miko zrobił 180. Co tam Olcia budujesz? O, swój basen.
A chcesz nam ułatwić to 3 plus 1?
Ej, Wisia, jak mam to zrobić? Wisia,
To jest
Musisz się rozpędzić i cały czas spację.
Albo jest jeszcze jedna taktyka. Taktyka napieraka. On to przeskoczył!
No nie, Ale ja tu byłem!
No i co z tego? Od nowa, Miko!
No nie.
Jest!
Nie mogę wskoczyć na... Jak ja tak tam przeskakuję.
Zrobiłem 180.
O, Blaszka, gratulacje.
Owca tu leci.
Teraz tylko to. <laughs> Owca.
Ej, bo każdy mi zasłania.
To jest łatwe.
Dobra, Blaszka!
Jest!
Gratulacje, Blaszka. Blaszka dał radę. Najwyżej, Blaszka, jak oni nie przyjdą w ciągu 2 minut, to ty byś mógł wybrać osobę, która zostanie wyeliminowana. Co ty powiesz na to, Blaszka?
Nie, proszę.
I jedyne osoby, które przeżyją, to te, które skończą do tego czasu parkura. Czyli, o, Miko, jesteś bezpieczny.
Haha, i co?
Czyli Miko jest bezpieczny. Miko, jesteś bezpieczny, czyli Blaszka teraz...
Umiem parkura.
Dobra, czyli słuchajcie, ja w takim razie ustalam wam 2 minutki. Jeśli w 2 minuty wam się nie uda przejść parkura, to osobę, którą się nie uda, to Blaszka będzie mógł wybrać wśród nich osobę, która odpada. Wisia, uda ci jak jest daleko. Wisia, uda ci się.
Dawaj, Wisia.
To jest tylko jeden łatwy skok. O.
Myślałem, że spadniesz już.
Szymek, nie bądź taki mądry.
Dobra, każdy ma teraz ostatnią próbę. Każdy ma ostatnią próbę.
Dawaj, Giku,
Wpadnięcie do slajma znaczy już koniec kogoś.
A Blaszka będzie mógł...
O!
O, Giku.
Giku. Teraz wszystko na spokojnie rób, to ci się uda.
Giku,
Dobra, rybka, koniec już szans. Jeremi też.
Nie, Rybcia.
O, Gik też.
Giku.
Teraz tylko jeszcze Wisia ma szansę.
Ej, Blaszka, jak wywalisz rybcie, to cię zjem.
Okej, to wybiorę rybcie.
Dlaczego rybcie?
Dobra, jeszcze czekajcie, Wisia jest jeszcze bez...
Wisia.
Wisia jeszcze to może przejść.
Nawalaj w tą spację jak ja.
O nie! Dobra, Blaszka, to twój moment, to twój moment, musisz wybrać.
No, chciałem Mika, co nie? Ale że Miko tutaj ze mną jest.
No Miko ma szczęście, że jednak przeszedł tego parkura.
No to rybka, bo rybka się tutaj chowa.
O!
I nie widać że jej nie wylosuje.
No właśnie, jest przed wami przecież, stary, nie widzisz?
Blaszka, co ty robisz?
Dobra, wybierz osobę, stary. Jedną osobę, definitywnie, stary.
Ej, mordowie.
Definitywnie, tak?
Ej, czekaj.
Co tutaj w ogóle Olcia robi w trakcie?
Ej, czekaj, on coś mi pisze, poczekaj chwilę.
To co to są za deale robione tutaj?
Czekaj chwilę.
To, wiesz.
Bo wiesz, on ten tego i ta osoba umie to i to i ten, no. Wiesz.
Dobra, no dobra, o kurde.
Ej, bo
Kogo?
Czas się kończy.
zmniejsza. Czuję się jak Skyblock jakiś.
Dobra, bo zaraz ty zostaniesz wyeliminowany, dawaj.
No.
Dobra, to rybkę.
Rybkę?
Nie powiedziałem, że rybcie!
<laughs> Dobrze, rybka,
Weź ty w ogóle.
Napisałeś R I K, a nie
niestety.
Ale ty jesteś...
Gika, sorry. Gika miałem.
A, ale to rybka już jest usunięta, tak?
Aha, super.
Koniec.
Super.
Dobra, papa rybka, niestety musisz już iść.
Rybcia.
Dobra, w takim razie lecimy z kolejną zabawą.
Prywatny basen lepszy.
Ej, czekajcie, bo Katie
Katy Dragon
Owca mi się
wyszła.
wyszła!
topi.
O nie.
Katy!
Ja już
Katie wyszła.
Dlaczego?
No nie, papa Katy
Kati, chodź,
Papa
Dragon.
chodź.
Kati.
Biegnij w stronę słońca.
Pa.
Papa, Katy musiała chyba iść.
O. Tylko piątka.
No niestety, została was tylko piątka. Słuchajcie, nasza owca chyba utonęła.
No nie.
Popatrzcie, co się z nią dzieje?
Co jej się stało?
Papa.
Ona... O nie!
Ale ona chyba zachorowała.
Ale to jak są ryby, to one się tak odwracają, kiedy nie żyją. Pewnie ta owca była rybą.
No i ta owca pewnie była rybą w głębi duszy. No dobra, lecimy z kolejnym challenge'em. Dobra, słuchajcie, przed wami kolejny challenge i znowu wracamy do strzelania z łuku, ale tym razem jest poziom trudności o wiele wyższy, dlatego że tym razem slajmy będą latały na nietoperzach, więc będzie wam trudniej zestrzelić w takim razie
O nie.
Koks.
te strzały, znaczy zestrzelić wam te slajmy, więc słuchajcie, jak to będzie wyglądać. Otóż tak, <laughs> haha, możecie już zacząć w takim razie, ja tutaj wam zrespię bardzo dużo tych.
O kurde, jakie to jest trudne.
Dobra, może trochę wyżej, bo trochę za nisko byliście. Pamiętajcie, ostatnia osoba odpada, na razie Miko znowu prowadzi. Miko, ty jesteś
Co?
Bo jestem koksem.
chyba za dobry w tę grę.
No.
Ale równa ilość punktów.
Pamiętajcie, że jak zestrzelicie nietoperza, to jakby slajmy zatrzymują wam się w miejscu. Dobra, tyle wam starczy, więc lecimy w takim razie do ostatniego, chociaż widzę, że one <laughs> uciekają czasami w niektóre strony, więc poczekajmy jeszcze chwilę. Powiedzmy, że ustalę wam jeszcze tutaj kilka chwil na to, żeby wszystkie zestrzelić. Miku, co ty robisz z nimi? Mimo że one tak się ruszają, to nadal ci się udaje.
To jest łatwe!
A, bo ty strzelasz w te nietoperę i wtedy ci się tak one zatrzymują w miejscu.
No.
No. Bo jestem mądry.
Dobrze, chyba trzeba zrespić jeszcze trochę.
Boję niestety.
Dobra, coś słabo idzie to zrespianie, więc mam pewien pomysł fajny. <laughs>
O nie. O nie.
Zrobiłeś, ale mi laguje.
O nie.
O nie.
Ojej. Dobra, chyba tyle wam starczy.
Mhm, zabijemy je może za pół godziny.
<laughs> Nie, to jeszcze chwilę.
Ale laguje, jest.
Wiem, że wam trochę laguje, ale spokojnie. Taka armia teraz tych... Ej, ale to jest genialne, dobra.
Ej, weź to zabij.
Wisia, dalej musisz szybko zestrzelać.
Teraz wygra ten, kto ma
Dobra, Wisia 4, co powoli nadrabia do Jeremiego. One wszystkie uciekają w tamtę stronę w ogóle, co tam jest takiego? O, tam strzał ogromnie dużo jeszcze leży. 30 sekund w takim razie ostatnie, więc jeszcze macie szansę coś tutaj nadrobić, na pewno zostało jeszcze więcej.
Dawaj, Miko.
Włączę dosłownie jeszcze na momencik naszą spawniarkę. <laughs>
O nie.
O nie.
Nie?
Nie.
No i dobra, macie jeszcze szansę, Wisio, trzymamy kciuki, 15 sekund.
Nie.
Ale Miko jak tutaj rozgromił wszystko. Koniec czasu niestety, słuchajcie.
O nie.
Idź to dmucho.
Dobra, Wisia, niestety w takim razie musimy się z tobą pożegnać, więc możesz już wyjść z naszego basenu pełnego slime.
No. Pa,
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 Wisia.
Wisia.
pa.
Pa.
Papa, patrz jak się trudno wychodzi, faktycznie ten slime jest taki bardzo gęsty, że wy jeszcze wytrzymujecie tyle w tym basenie.
Pa, pa.
Mnie już tak nogi bolą.
Okej, słuchajcie, niestety w tym odcinku zostało was czterech. Zapomnieliśmy całkowicie o ankiecie, no ale skoro jest was czterech, to zagłosujcie w takim razie w ankiecie na jednych z tych czterech jegomości, czyli Miko, Jeremiego, Gika albo Blaszkę. Wiadomo, kto oczywiście w ankiecie wygrywa, więc już nie musimy się spodziewać.
Jo.
No dobra, ale w takim razie przed wami kolejne wyzwanie.
Ej, kto?
Teraz, w tym momencie dostaniecie właśnie wędki. No i waszym zadaniem będzie zebrać jak najwięcej slime'ów do waszego punktu. Tylko pamiętajcie, że oczywiście te slimy z tego punktu czasami mogą wyskoczyć. Więc waszym zadaniem będzie zebrać jak najwięcej. One będą się generowały automatycznie dzięki tej ścianie, za której wcale nie ma tam ukrytych żadnych command bloków. Więc zaraz włączę tutaj dźwignię, przed waszymi właśnie polami zaczną się generować po prostu slimy. No dobra, więc czy jesteście gotowi?
Czy mamy naszą wyspę, mamy te slimy, tak?
Tak, do waszego tego punktu, słuchaj. Dobra, w takim razie uwaga, start! Zobaczymy. Jeremi, popatrz, za tobą się pojawiają.
Ale ja nie mam.
Musisz się trochę daleko się pojawiają, ale spokojnie, zaraz powinieneś jakieś złapać. One same do was będą biec, no tak, ale chodzi o to, żeby zebrać jakich najwięcej, więc może wam się czasami stać tak, że
One same wskakują.
Nice, skoczył mi jeden.
możecie niektórym pomagać właśnie tym sposobem. Ja wam ustawię jeszcze tutaj, słuchajcie, 2 minuty i będziemy po 2 minutach
Jesus Christ!
Może do Blaszki wszystkie idą.
oczywiście liczyć wszystko. Ale Blaszka, co ty?
Ej, wędka mi padła!
Wędka padła Blaszce, dobra, dajemy wam w takim razie jeszcze jedną, niech będzie.
Ale Blaszka masz najwięcej.
Dobra, dałem wam niezniszczalną w takim razie teraz wędkę do ekwipunku.
O, kolejna wędka. O, nice.
Co ty, Blaszka, tutaj masz? One wszystkie do ciebie idą. Co się dzieje? Dobra, słuchajcie, jeszcze cała minuta przed wami, ale Blaszka chyba już jest tutaj bezpieczny. Jeremi też ma dużo.
Dawaj.
Dobra, uwaga, koniec czasu, więc stop, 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 ja zamykam dźwignię i oczywiście już nie wpuszczamy więcej.
O nie.
Więc już Jeremi tutaj nie wejdzie. Oj, ten tutaj nie liczymy.
Daj go, daj go, daj go.
No nie, no co one robią, one? Dobra, jakoś mi się udało, dobra, dobra, dobra.
To szybko buduj, buduj, buduj.
Dobra, przeliczyliśmy już wszystko, no i czas to wszystko podsumować. Więc zacznijmy może od Mika. Jaki ty masz kolor? Zielony. Dobrze, w takim razie sprawdzamy.
Tak.
Masz 67 slime'ów, stary.
57. Wow.
67 slime'ów, dobra, zobaczmy w takim razie Jeremi. 55. Czyli na razie to ty przegrywasz.
<laughs>
Zobaczmy w takim razie teraz Geek, różowy. Ile może być? Ile myślisz, że masz, stary?
50.
A, zepsuł.
O nie! Zabiłem wszystkie. No to Geek przez przypadek mój zostajesz z automatu do kolejnej rundy przedrobiony. Ale czyli teraz Jeremi jest zagrożony. Zobaczmy w takim razie.
Jeremi.
Dum, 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 dum.
Dobra, czerwony, zobaczmy w takim razie. 66!
O nie!
O nie.
Czyli w takim razie Miko wygląda na to, że ty wygrałeś.
Ej, wiecie koledzy, bo mi pizza stygnie i ja muszę po nią iść, więc
O jeden. Pizza!
O nie!
jak coś, to podzielę się z wami
Blasza!
Dobra, czyli
i Giku, masz moje
Dobra.
Smacznego!
slajmy.
Geek i Jeremi są w takim razie bezpieczni, bo Blaszka tutaj kończy.
Pa!
No dobra, no to nas Na szczęście mój błąd nie jest aż taki kluczowy. Dobra, przed wami przedostatnia konkurencja i słuchajcie. Słyszałem w pogodzie, że jakieś opady slajma będą, więc nie za bardzo wiem, o co chodzi.
Co?
O!
Zaraz to zobaczymy. Ale słuchajcie, przez najbliższe powiedzmy minutę, dobra, półtorej minuty, będzie nad wami pojawiać się właśnie pełno slime boli.
Co ty gadasz?
I waszym zadaniem jest zebrać jak najwięcej. Osoba, która zbierze najmniej slime boli, to odpada. Pamiętajcie, że czasami niektóre slime bole mogą się pojawiać na granicy albo za granicą gdzieś basenu, więc żeby nic was nie pokusiło czasami i nie można nadal z basenu wychodzić. Dobra, więc w takim razie przygotujcie się, czas start. Dobra, półtorej minuty macie na to wszystko.
Ej, serio? Slimy spadają, jaka anomalia.
No, stary, widzisz.
Jakie to jest dziwne.
Dobra, ja tutaj będę zbierał te tutaj boki jakieś, żeby nikt tego czasami nie zebrał tutaj.
XXI wiek i to spada? Serio?
Ale leci.
O, ja to zbiorę, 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 zbiorę. Ajdź.
A, mam to.
Kurczę, był wcześniej. Ja sobie tutaj będę biegał dookoła, żeby nikt czasami tego nie zbierał. Słuchajcie, jeszcze cała minuta przed wami.
No kurczę, Szymek.
<laughs> To jest utrudnienie.
To już było naprawdę.
Nie, Szymek!
Cześć. 40 sekund, słuchajcie.
O Jesus, ja to przegram. Ile masz ty, Szymek?
Ja mam 56 teraz.
A to na pewno mam więcej.
Koniec czasu.
Serio?
Idę to wyłączyć.
Koniec?
Dobra, więc w takim razie wracamy teraz, postawimy w takim razie. Ja zebrałem, słuchajcie, 76 jak coś, więc trochę dużo. Ale zobaczymy. Stawiam w takim razie tutaj taką całą, słuchajcie, taki tutaj molo ze slime'ów i zachęcam was tutaj do wejścia. Niech pierwszy wejdzie może Miko albo Geek. Dobra, wyrzuć w takim razie mi twoje. Dobra, czy ja widzę w takim razie twoją ilość? Proszę, trzymaj, trzymaj. Jeremi teraz poproszę. Nie mów na głos, ile masz, stary. Żeby nikt nie mógł policzyć.
I mi serce wali.
Dobra. O
Skąd on tyle ma?
To?
lol!
Ile ty tylko miałeś?
Dobra, w takim razie, no Jeremi, sporo zebrałeś tego w takim razie. Dobra, Miko, w takim razie teraz ty. Co?
O co?
No, easy.
Co?
Stałem w tamtym miejscu, a tam leciało najwięcej, więc GG.
Geek, to wiesz w takim razie, co to oznacza. Ty miałeś tylko dwa staki.
Przegrałem.
Niestety, Geek, to twoja kolej teraz na to, żeby odpaść.
Ja miałem 14.
Papa! No,
Serio?
Cześć.
papa!
Pa, Giku.
No to tylko lekko co więcej od ciebie, Miko, więc to wcale nie było aż tak dużo.
Kurde, Jeremi.
Dobra, została was dwójka w środku tutaj w takim razie. Hej, mam super pomysł na zabawę, coś w typu totolotka.
Giku, game over.
Dobra, czekaj. Daję wam 100 slime boli. Musicie je rozstawić w ekwipunku w różnych liczbach. Liczby nie mogą się powtarzać. Czyli jeśli użyjecie w pierwszym slocie, będziecie mieli 9 slime boli, to w drugim slocie i w każdym kolejnym nie możecie mieć już 9 slime boli.
Ale czy mogą przekraczać 9, czy mogą być tylko poniżej 9?
Mogą, macie 100 slime boli.
Może być 15 na przykład, tak?
Tak, tak. Jak najbardziej, tylko po prostu możesz nawet 100 w jednym wrzucić, ale to wtedy w kolejnych Nie możesz, bo w kolejnym będziesz miał puste, więc musisz w każdym coś mieć.
Bo nawet 100 w jednym. Nie, w sumie nie. Właśnie.
Kto będzie miał jak najwięcej liczb takich jak ja, wygrywa. Więc zapamiętaliście wszystko?
Tak.
No, tak.
Czyli waszym zadaniem jest zrobić jak najwięcej. Dobrze, w takim razie słuchajcie, ja też już zaczynam rozstawiać. Pamiętajcie, najlepiej żebyście wykorzystali.
Ej, to jest nie fair.
Ja dam wam podpowiem, że ja wykorzystam wszystkie slimebole w takim razie.
Kurde.
Dobra, słuchajcie, czy jesteście gotowi? Ja
Tak.
Jeszcze nie.
już mam rozstawione.
Pre-screen. Musimy pre-screen zrobić, tak?
Tak, dobra, w takim razie zaczynamy od pierwszej mojej cyfry. Jeśli macie taką cyfrę w ekwipunku, to krzyczcie, nie wiem, bingo na przykład, ok?
Dobra.
Dobra, pierwsza moja cyfra to jest 23.
Dobra, dobra.
Czy ktoś taką ma? Nikt takiej nie ma. Dobra, lecimy z drugą cyfrą.
Nie.
Druga cyfra to 8.
Bingo, bingo, bingo.
Bingo.
Dobra, oboje mają ósemkę, dobrze.
Bingo.
Trzecia cyfra to 1.
Bingo.
O, Miko 2 punkty.
A.
Dobrze, czyli 2-1 dla Mika. Dobra. Czwarta cyfra 7. O, a to moja ulubiona liczba, no to trudno.
Serio? Warto wiedzieć.
Dobra, piąta cyfra to 9.
Bingo. No jak?
O nie!
Ale jestem farciarem!
Jak?
Co on robi?
Jakim jestem farciarem?
Szósta cyfra 25.
Kurde, mam 26, dlaczego?
O nie, dobra. Siódma cyfra to 4.
Nie mam.
O matko Jeremi, jakie ty masz cyfry? Ósma cyfra to 10.
Bingo! Jest!
Co? Co on zrobił?
Jakim cudem?
I ostatnia cyfra, dziewiąta, to 13.
Kurde, mam 11 i 12 nawet mam.
Nie mam, ja 14 mam.
Co?
Ha!
I czy on trafił 4 cyfry?
Kurde, jak koks.
Co?
To jest to lotko zwykły mało
Wow!
Screeny macie teraz oczywiście na ekranie.
prawdopodobne.
Ej, stary, ty grasz w totolotka teraz.
Właśnie ja zawsze przegrywam.
Dobra, czyli Miko wygrywasz ten odcinek, Jeremi, wyjazd z naszego basenu.
Pa! Teraz to jest mój pa.
Nie.
Papa, Jeremi. Dobra, czyli Miko wygrywasz ten odcinek, gratulacje, powinien zagrać chyba w Totka.
Pa!
Mam nadzieję, że wam się podobało.
Powinienem.
Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, który już jutro na kanale. Cześć!
Pa!